Cześć, witam Was w nowym odcinku na tym kanale, a dzisiaj zagramy sobie Leopardem 2AV, czyli czołgiem podstawowym znajdującym się na kwalifikacji bitewnej 9.7 i na szóstej erze. No i sądzę, że już bez większego przedłużania możemy przejść do opisywania tego czołgu. Niestety, ale w dzisiejszym odcinku nie będzie historycznej części o czołgu, gdyż już to nagrywam drugi raz. Pierwszy raz nagrałem to, odcinek miał już ponad pół godziny, ale wyskoczył błąd i cały odcinek się mi skasował. Więc już dzisiaj w tym odcinku pominę jednak tą część historyczną, gdyż chcę ten odcinek nagrać teraz w miarę szybko. Tamten odcinek miał już ponad pół godziny, ale się cały skasował. Więc już dzisiaj ten odcinek nagram tak na szybkiego, można powiedzieć, bo już mniej mi czasu zostało, a ten odcinek jednak na jutro na godzinę 12 musi być. Więc w dzisiejszym odcinku odpuszczę sobie tą część historyczną, ale w kolejnych odcinkach mam nadzieję, że już część historyczna będzie i to całkiem dobra. A jednak bez tej części historycznej przejdźmy do pierwszego punktu opisywania tego czołgu, jaką jest jego mobilność. Ten czołg ma silnik o mocy 1327 koni mechanicznych, który pozwala rozpędzić się temu czołgu aż do 68 km na biegu ósmym, bądź 31 km na godzinę do tyłu na biegu czwartym. Ta mobilność jest naprawdę całkiem satysfakcjonująca, jak porównamy ją z na przykład takim T-72, z takim Turmsem bądź T-90, gdzie jednak ta mobilność to jest maksymalnie 60 km na godzinę na biegu siódmym, ale ja dużo grałem akurat T-90, że rzadko się jedzie 60 km, najczęściej jedzie się 40 km, gdzie jednak w Leopardzie faktycznie to jest bliżej maksymalnej prędkości, tak jedzie się tam około 59 na godzinę, a jednak wsteczny w tym T90 to jest jeszcze gorszy, bo 4,2 km na godzinę. Że jednak mobilność leopardowa, jaka jest tutaj, jest znacznie lepsza. Drugim punktem opisywania tego czołgu jest jego opancerzenie. Siła ognia będzie w dzisiejszym odcinku trzecim punktem. I opancerzenie jakie jest, takie jest. Pancerz jest w stanie zatrzymać jakieś pociski kumulacyjne słabsze, może wieża jest w stanie zatrzymać, jednak kadłub jeszcze w dolną płytę, jak się strzeli centralnie tak, to kompozyt tylko ten zostanie wyłapany, ten będzie rzadziej łapany, jednak większość pocisków kumulacyjnych przejdzie. A tutaj skład, to jest magazyn amunicyjny już poboczny, bo główny znajduje się w wieży, jest oddzielony od przedziału bojowego, przez co jeśli ten magazyn amunicyjny nam wybuchnie, to załoga to przeżyje, tylko tak na dachu wylecą panele bezpieczeństwa i będzie dach, i będzie na dachu ogień. Nie wiem, czy w dzisiejszym odcinku to się uda wyłapać, czy będzie taka sytuacja, ale się w dzisiejszym odcinku przekonamy. A tak to właśnie ten pancerz na wieży Jak mówiłem, taki kumulacyjny na przykład Sturmsa, tutaj w pancerz doładowniczego, gdzie się znajduje, się nie przebije. Koło strzelca i dowódcy także się nie przebije tutaj. Ewentualnie tutaj jest szansa, że się przebije, jeśli strzelić pomiędzy kamerę a pancerz, tylko na to jest mała szansa i to nie zawsze przechodzi, jak na przykład tutaj możemy zobaczyć, przeszło, ale trzeba mieć dużo szans, żeby tutaj się wcelować z kumulacyjnego. Ale akurat z Turmsa nikt strzelać nie będzie z kumulacyjnego, chyba że jakiś gracz na 10. poziomie, który nie wie, jak działają nowoczesne pociski, tylko se patrzy, który pocisk jest domyślny. Ale tak to załóżmy, zakładając, że to nie jest Turms, tylko T-72A, które jest w stoku, jeszcze nie ma pocisków tych strzałek, to jednak możemy przyjąć, że ten pancerz jest w miarę odporny na pociski te kumulacyjne, chyba że ktoś nam strzeli w jarzmo, ale akurat jarzmo kumulacyjne przyjmie i inaczej się nie zepsuje jakoś bardzo, ewentualnie ze strzałek, tylko jak się strzeli w jarzmo, jest szansa, że nam zginie jeden bądź dwóch załogantów. Jedyne miejsca, gdzie taki hit może przejść, jak zobaczymy właśnie Leoparda 2AV, to i jest tutaj pod pierścieniem obrotu wieży, czyli bardziej taką górna część przedniej płyty, jak i totalna dolna płyta, gdzie tutaj możemy i kierowcę zniszczyć, i wysadzić ten magazyn amunicyjny, gdzie właśnie, jak wiem, tutaj będzie więcej pocisków, bo ten z tyłu jest mniejszy, to jest tylko na 12 pocisków, a taki w A4 ma już 15 sztuk, że jednak ta A4 ma więcej pocisków. A tak to jeśli oberwiemy ze strzałki, nawet ze średniej, bądź nawet wezmę tą najgorszą strzałkę, jaka jest w T-72A, to może to się jednak jeszcze nie przebije przez pancerz polików wieży, bo jednak tutaj jest w miarę dużo tego pancerza Nera. Przez obiektyw także jest tutaj problem, ale jednak jak strzeli wróg, to jednak ten pocisk przejdzie, może nie aż tak bardzo, ale przejdzie. Ale już wtedy dalej dolna płyta będzie do przebicia, no i już trochę więcej tej górnej części przedniej płyty. Ale już to najlepszy pocisk z tego T-72A bez problemu będzie pozwalał nam się przebić dosłownie przez cały pancerz kadłuba, gdyż tutaj jednak ten pancerz jest gorszy niż w A4, bo tutaj posiadamy zewnętrzny zbiornik paliwa pomiędzy płytami pancerza kompozytowego. A trzecim punktem opisywania tego czołgu będzie siła ognia. Posiadamy tutaj działo L7A3, gdzie takie samo działo mamy już w Leopardzie 1 na kwalifikacji bitewnej 7.3, gdyż to działo zostało tam przeszkolone, nie przeszkolone, tylko zmienione po prostu zostało, z racji, że ten czołg był brany tam na testy poligonowe, jako tam wybór w Ameryce na nowy czołg podstawowy, to Amerykanie chcieli, żeby wszystkie czołgi miały takie same szanse i uznano, że ta 105 jest wystarczająca, więc przezbrojono tą AV-kę w działo z Leoparda 1. O tym wszystkim mówiłem tam w części historycznej, ale jak mówiłem w dzisiejszym odcinku nie będzie części historycznej, no bo poprzedni odcinek się zepsuł, który nagrywałem, po prostu wyskoczył błąd i odcinek zniknął.
Że słabo. A tak to najlepszy pocisk w Leopardzie 2AV przebija 408 mm pod kątem 0 stopni i 236 mm pod kątem 60 stopni. Za to podstawowy pocisk to jest HIT FS, jak wiadomo, większość MBT-ków posiada akurat HIT FS-a, no i przebija 400 mm pod kątem prostym i 200 mm pod kątem 60 stopni. Znaczy nie pod kątem prostym, tylko pod kątem 0 stopni. Chodziło mi o to, że po prostu, że trajektoria pocisku jak leci, to właśnie leci tak pod kątem 0 stopni. Płyta właśnie jest ustawiona pionowo, czyli tam pod kątem 90 stopni. Ale już sądzę, że bez większego przedłużania możemy przejść do pierwszej bitwy i w pierwszej bitwie już się przekonamy, czy ten czołg się sprawdza, czy nie sprawdza. Z tego co ja grałem tym czołgiem, to jednak ten czołg bardziej się sprawdza i można z nim zrobić ciekawy wynik, tym bardziej, że gramy bardzo często przeciwko ruskim. I witam Was już w pierwszej rundzie na mapie 38 równoleżnik w trybie bitwa. Więc tutaj mamy dwa punkty, gdzie te punkty są akurat długo przejmowane. No i raczej tutaj na prawą część mapy nie będzie się opłacało jechać. Z tego co widzę, to tutaj jest nawet zablokowana, że zostaje nam tylko jazda na lewą stronę, bo tutaj mamy coś takiego. No i to chyba oznacza, bo akurat na tej mapie rzadko gram w tym trybie, no i nigdy nie idziemy tu na prawą stronę, że się tutaj wjedziemy, to będziemy mieli odliczanie, bo wyjedziemy poza teren bitwy. Co tutaj robi jak 1029K? Rozumiałbym, jeśli tutaj był jakiś by na przykład ASU. ASU 57, ok, bardzo często widzę go na topkach, jak ludzie sobie nim chcą zrobić to osiągnięcie God Mode, bo już tam jest możliwe do zrobienia, z tego co wiem, akurat tam nie grałem ASU na topkach, ale raczej tam jest możliwe do zrobienia. Ale to jest działo przeciwlotnicze, które jest na ciężarówce. To jest bez sensu, tylko to akurat ma tam amunicję przeciwlotniczą i amunicję przeciwpancerną, ale to jest bez sensu na takich topkach, to jest i wolne w miarę, to jeszcze to zanim opuści działo, to w ogóle może zostać zniszczone i to ma tam słabe przebicie, już ASU ma lepsze przebicie. Ja nie wiem, po co gościu to wziął na topkę. Moim celem tutaj nie będzie akurat jazda jakoś tak jak w tej mapie zaznaczam, że tutaj będzie najprawdopodobniej najwięcej wrogów, tylko w miejscu, gdzie tutaj jest w normalnym trybie, tam dominacja chyba to tryb, ja pamiętam jak się nazywają te wszystkie tryby, to tutaj jest punkt B. Właśnie miejsce tego miejsca, gdzie zazwyczaj jest punkt B, tutaj będę chciał się udać i wjechać na tą drogę, żeby pojechać jakoś tak i do tej strefy, a wrogowie przede wszystkim tak będą jechali. Chociaż nie zdziwię się, jak tam na tej górce będą wrogowie, co to jest XM1.
Nie, no ja dostałem i od razu po zamku działa. A no, jeszcze Challenger był. Czego jeszcze tam więcej nie będzie? Zaraz się okaże, że tam wszyscy wrogowie pojechali. Z tego co widzę, tutaj mamy jakiś konflikt jest już na większą skalę. Przerzucę, że rzucę tutaj artylerię. Będę miał absolutne złe szczęście, gdzie już dzisiaj to widać, że mam złe szczęście, bo zginąłem od razu na starcie tego odcinka. To jeszcze tamten odcinek, gdzie już zostałem skończyłem, bo miałem skończoną drugą rundę, już chciałem trzecią robić, a tutaj mi wywaliło nagranie, bo się miejsce na dysku skończyło, więc musiałem tam opróżnić trochę rzeczy z dysku, że słabo. A tak, to ja tutaj będę już jechał. No i teraz w tej kompaktowej części. No i właśnie, obym nie miał aż takiego złego szczęścia, że zaraz tam artyleria, którą tam zrzuciłem, zniszczy to 2S38. Oby tego tam nie było, oby takiego nieszczęścia nie miał dzisiaj CV-ka. CV-ka szwedzka, też tam z 105, ale już została z 105 rozwalona. Ale za to już fińskie T-72 mnie zniszczył. Ten czołg niestety ma tam uproszczony system kierowania ogniem, o którym mówiłem w części historycznej w poprzednim odcinku, który miał być tym odcinkiem. Ale jednak ten uproszczony system kierowania ogniem na przykład charakteryzuje się tym, że tutaj nie mamy termowizora, kamery termowizyjnej, bardziej można tak powiedzieć poprawnie. Przez co jednak ciężko się widzi wrogów na tych dalszych mapach. Tamtego XM1, no i tego Challengera to łatwiej było wypatrzeć, gdybym miał tę kamerę tą termowizyjną. No co ty robisz, Panzer Batalion? Nie mogłeś chwili poczekać? Już na spawnie premium gracze zaczynają przepychać inne czołgi. Dobra, ale teraz w sumie można byłoby spróbować zrobić rush na strefę B. Tylko żeby zaraz nie było rush i garage. Dosłownie szybko wjadę na strefę B, chcę ją przejąć, a tutaj zaraz przeciwko komu walczymy? O, przeciwko Sowietom. Już dwójka Sowietów wyszła i w sumie z naszej drużyny też. I zaraz się okaże, że jakieś 40 tysięcy Turmsów będzie miało taki sam pomysł, żeby wjechać na strefę B, że już lepiej będzie, jak ja tutaj rzucę artylerię, bo to jest... Można powiedzieć, że stąd, z tego respa tam siedzi na tym zakręcie, na strefę B, a jednak większość wrogów na tym respie się respi. Że w sumie to będzie można... O, no, a nie, już szybciej coś wjechało. Czy to jest K50? K50, jaki jest twój problem? K50. K50.
Dobra, ja się lepiej schowam, nie umiem strzelać z głównego działa do tych helek. Już się nas schowała. Dobra, strefa B jest prawie przejęta przez wroga. Lepiej będzie ją odbić zanim, dobra, wróg ją przejął. I co tam jest? Ja MK50 są zestrzelone. Co było na tej strefie? T-80B. A się zastanawiałem, czy smoga nie wrzucić, jak tutaj będę wjeżdżać. Ale Polak mądry po szkodzie. Dzisiejszy odcinek będzie krótszy, no bo jednak ten odcinek miał być jednak dłuższy znacznie. Tylko że się poprzedni odcinek wysypał, już miałem tam 30 minut, ale no jednak będzie musiał być krótszy odcinek, bo jutro na 12 musi być. A już chwilę ten odcinek trwał, no i nie ma. No i nie ma czasu po prostu, żeby ponownie mówić o części historycznej, żeby ten odcinek był też taki dłuższy. Jeszcze ten odcinek będzie musiał pójść na YouTube'a, że sporo czasu trzeba będzie jeszcze czekać. A tak teraz wszystkie strefy wroga są już. Wszystkie strefy są wroga. O mój Boże, czy to jest gracz premium? Nie, to nie jest gracz. To jest T-72, a początkowo myślałem, że to nie był Turms, bo Turms nie ma takiego malowania. Tylko myślałem, że to jest ta chińska ZTZ, która jest tam premium. Ale w sumie teraz w tej rundzie nie ma... W tej bitwie nie ma Chińczyków. Tutaj mamy Turms. Zamek działa dowódca napęd 180 UM2. Fajnie. A no i też nie chcę, żebyście myśleli, że ten czołg jest jakiś słaby, czy co. Ten czołg jest przeciętny. Nie jest ani zły, ani dobry. Jest pomiędzy. To jest po prostu czołg. Może trochę zbyt wysoko, bo ten czołg powinien być moim zdaniem na 9.3 bądź nawet na 9.0. Ale 9.0 to już mogłaby być lekka przesada. Chociaż ten czołg też jest dosyć rzadki, bo w tej rundzie o, jest 1 AV. Jest 1 AV plus jeszcze ja. Ale zazwyczaj w rundzie to jest przeciętnie tylko jeden Leopard 2 AV, chociaż że się zdarzają rundy, gdzie są nawet 3 czy 4. Ale ten czołg jest znacznie rzadszy, bardziej często od niego już się pojawiają Leopardy zwykłe 2, 4 czy z premium, czy te Panzer Batalion 123. Często wszystkie drużyny są w ogóle zawalone tymi Leopardami z Panzer Batalionu. No tak to teraz będę miał jakiś pomysł, żeby jednak tą mobilność trochę wykorzystać, chociaż dobra, oni mają mistrz Szwedów, to będą te CV-ki szwedzkie, które są mobilne, Chiny to tam mogą, może być ta WM na 8.7, która jest u nich, Brytole to tam nie wiem, co oni mogą mieć, no i Związek Radziecki to Przede wszystkim na tym BR-ze się u nich spodziewam Turmsów i ogólnie T7 dwójek, ewentualnie pierwsze T80, no i ta T80, która była tam w operacji chyba lato, o ile się nie mylę. Chodzi mi o UM2, ta, która jest tam na 9, która jest na 10-7. To tam jedzie? CV-ka szwedzka, ale już dostała przedział bojowy. O, no i fajnie dostałem. Ale przynajmniej dobrze, że tylko straciłem strzelca, nie od razu cały czołg. Smoga tak jak Turms nie zobaczył. Normalnie to jest jakiś syndrom wrogiego Turmsa, nie wiem. Rzuciłem dym, zaczynam już odjeżdżać. Nie widać mnie, a tak jak dostałem. Już byłem w połowie za mostem, przez co w połowie byłem zasłonięty, a ja tak jak już Turms... Nie wiem, czy ten pierwszy strzał był od Turms, ale raczej nie, bo chyba by nie zdążył przeładować. To chyba nie najlepiej o naszej drużynie świadczy, że ja, który raz zginąłem, jednego wroga zniszczyłem, byłem pierwszy w drużynie. Już trochę lepiej jest, bo już więcej graczy tam jest, ale tak czy siak nasza drużyna w tej rundzie się jakoś zbytnio nie pokazała. Co się tutaj dzieje dosłownie. Nie no, tutaj mamy spawn campera już. Która jest? Teraz bitwa tam gra trwa chyba 25 minut. Jeśli te 25 minut, to teraz trzecia minuta się skończyła i co niby? Nie, no to jest T64B. Już od razu niby na wstępie samym. Wstęp sam, a już mamy spawn camperów. Co? Gdzie jesteście? Naprawiam gąsienicę. O, no i fajnie, T64B. No i dzisiaj wpadłem na pomysł, że z racji, że jednak części historycznej nie ma i sam odcinek to jest chyba jakiś rekord, że te nowe odcinki moje z War Thundera, ten odcinek będzie trwał chyba ledwo 20 minut, więc wpadłem na pomysł, z racji, że teraz jest ten event z piniatami, możemy sobie taką jedną piniatę kupić. Nie, to nie jest tutaj, to jest sklep Battle Passa. Te piniaty, jak sobie tutaj kliknę, to mamy je tutaj, to są rzeczy za złoto, to nas nie interesuje. Nas interesuje jeden ten kijek do rozwalania piniaty za 50 tysięcy i sama jedna piniata. I możemy już chyba sobie otworzyć to. Zużyj. Nie liczę, że tutaj wypadnie mi cokolwiek dobrego, nawet nie mówię o jakiejśkolwiek maszynie, bo na to jest jakaś mega mała szansa. Tutaj są czołgi wszystkie.
Dobra, tutaj można zobaczyć, co tutaj może wypaść. Jednak gdyby chociaż wypadło jakieś profilowe, bądź oznaczenie, dekoracja, kamuflaż, bądź nawet decal, jaki by wypadł. W ogóle jakby wypadł milion, to by było dobrze, ale nie liczę na czołg. Liczę, żeby chociaż zwrócił mi się koszt tego. I sądzę, że możemy to zużyć. I co w tym losowaniu wyleci? Pieniądze będą. Tego się nie spodziewałem. Przeleciało przez tyle, już myślałem, przeleciało przez tyle srebrnych lwów, już myślałem, że chociaż to się zwróci. Że 60 tysięcy się zwróci. A za te 60 tysięcy co dostałem? To. Dostałem kartę bonusową 30% na 5 misji. Coś takiego już z tych codziennych skrzynek dostaje się lepsze rzeczy. Przynajmniej mogę dać jakiś ten booster 500%, a nie coś takiego. Za 60 tysięcy, za 60 tysięcy można mieć wiele lepszych rzeczy, a nie coś takiego. To są jakieś żarty. W każdym razie ja się już z wami w tym odcinku żegnam. Widzimy się w następnym odcinku w niedzielę. Jak mówiłem w ostatniej rundzie, nie chcę, żebyście myśleli, że ten czołg jest po prostu jakiś słaby czy coś, bo ten czołg jest przeciętny, ale to po prostu mi teraz coś nie idzie. Bo już w tych pierwszych rundach było fajnie, tylko jak zacząłem nagle ten błąd, to się po prostu... To po prostu smutno mi jest, że nagrywałem tamto, bo jeszcze bez... Analizując te wszystkie cięcia, jakie tam robiłem, to było nawet z godzinę mogło trwać tamto nagrywanie, że trochę szkoda, że tamten odcinek się po prostu skasował. A ja sądzę, że już możemy się w tym odcinku żegnać. Widzimy się w następnym odcinku, jak mówiłem, za tydzień w niedzielę. Cześć, pa, na razie, hej, do następnego odcinka.